Mnie zastanawia, czy będzie odcinek z Robertem Karasiem, bo ostatnio na twoim Instagramie, mam wrażenie, pojawia on się częściej niż radzio.
To jest tak, że my faktycznie bardzo intensywnie trenujemy. Oprócz tego, że Robert przygotowuje mnie do triatlonu, to po prostu nasze rodziny się przyjaźnią, nasze dzieci bardzo się lubią. I Robert też zaraził pasją sportową mojego średniego syna, któremu bardzo pomaga w treningach, co jest dla nas ogromną radością, bo Tadeusz przez jakiś czas od sportu stronił i tak się nawet zastanawialiśmy, co z tym zrobić, a jednak to jest tak, że dzieci z reguły nie słuchają rodziców. Natomiast do Roberta Tadek ma ogromny szacunek do Roberta, więc trenowanie z nim jest dla niego bardzo, bardzo pozytywne. Nawet dzisiaj wróciliśmy z obozu sportowego, byliśmy na Mazurach. Nasza rodzina i rodzina Agi, Roberta. Wiesz, Henryk z Milanem, oni są w podobnym wieku, bardzo się lubią, więc łączymy przyjemne z pożytecznym, ale Roberta nie będzie w odcinku, ponieważ Robert jest w moim prywatnym życiu obecny, a w zawodowym są inni.
Z tego, co tak mówisz, zrozumiałam, że on stał się takim autorytetem dla twojego syna, sportowym autorytetem.
Na pewno stał się osobą, która potrafiła do niego dotrzeć, a wielu próbowało. Robert przez swoją bezpośredniość i też niezwykłe poczucie humoru po prostu ma niesamowity kontakt z chłopcami w ogóle, ogólnie i ja się cieszę bardzo.